Partita delicatissima, tak ładnie to określają, a chodzi o gorące spotkanie, ponieważ kibice nienawidzili siebie nawzajem, no i co tu mówić i owijać w bawełnę. No i słuchajcie, pierwsza połowa 1-3, Brescia przegrywa z Atalantą, ale w pewnym momencie Carlo Mazzone został wzięty na, nazwijmy to, celownik przez kibiców bergamaskich, tych, którzy bronią północy kraju, a Carlo Mazzone rzymskie korzenie, no i zaczęły się przyśpiewki. Carletto Mazzone Romano di merda, Carletto Mazzone figlio di puttana. Nie tyle ruszały go obelgi pod jego adresem, co te dotyczące jego matki, która umarła mu w młodym wieku, umarła mu, jak to określił, w ramionach, więc bardzo to przeżywał. No i słuchajcie, Baggio strzela na 2-3. Mazzone traci cierpliwość i w momencie, kiedy Baggio strzela na 2-3, Mazzone rzuca w kierunku trybuny Atalanty, a trochę odległości do niej było, że jak wyrównamy, to ja tam się do was przejdę.